Wszystkich bardzo serdecznie. Jest 4 listopada. I oto tutaj taka piękność. Piękny zamszowy podgrzybek. Cudnej urody, przepiękny. W koszyczku już mam kilka. O, ten jest kolejny. Więc zmierzamy do przodu. Mam nadzieję, że grzybobranie będzie udane. To jest sztos. To jest sztosik. No to jest sztosik.
Ale robale? Nie, nie to jednak. Dobrze.
O, tu jest więcej. Taka rodzinka. No ładne.
Mhm, ekstra.
Na tam 2-3 dni.
O, i kapelusiku, trzymaj się. O, odpadł kapelusik. No, ale piękny. Nie, no ale tu wygląda jak w bajce.
Fajnie grzyby tu rosną, takie.
Jest taki mech. Z tyle drzew. Idziemy. Co za
Owy! Owy!
<laughs> Jaki piękny mech.
Ale bym prawie ominął! Musisz zobaczyć.
No już idę. Tylko tutaj wyjmę tego grzybka i już biegniemy.
Bym prawie ominął.
No niezłe. Raz, dwa i trzy. Raz, dwa, trzy, cztery. I gdzieś tu był, o, tu jest piąty, a tu jest jeszcze szósty. Piąty i szósty. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć i sześć.
Cuda. No i wyszło słoneczko. Cudny las. A my idziemy w tamtą stronę. Tam na wyrąb. O, tam już widzę mojego męża. Tam ostatnio... A, tam też widzę innych grzybiarzy. Tam ostatnio też znaleźliśmy mnóstwo grzybów, więc zobaczymy, czy tym razem nam się to uda. Ale tam zauważyliśmy samochód w środku lasu, więc naprawdę niektórzy się nie przejmują i wjeżdżają w środek lasu, mimo że jest zakaz. Więc idziemy na naszą miejscówkę. No to miejsce jest po prostu przepiękne. Wygląda jak w bajce. Tutaj ścieżkę mają zwierzęta. Ptaszki śpiewają, słuchajcie. Naprawdę jest 4 listopada. Pogoda jest cudna, jest chyba z 15 stopni. Pięknie świeci słoneczko. Mech wygląda po prostu zjawiskowo. Więc no coś cudownego. Tutaj ostatnio z moją córką też znalazłam mnóstwo małych borowików, więc jeszcze się tutaj dokładniej rozejrzę. A jeżeli nic tutaj nie będzie, to pójdziemy przed siebie w gęsty las i tam na pewno nazbieramy równie dużo. Ale no, to miejsce jest naprawdę przepiękne. Przepiękne. O, mój mąż jest tam. A ja przed chwilą widziałam taką piękność. A ja przed chwilą zobaczyłam taką piękność, ale patrzę, że tutaj rosną kolejne. Zobaczcie. Kolejny i kolejny i kolejny taki maluszek. Zobaczcie, takie cuda. No słuchajcie, to jest mega relaks.
Ale ptaki śpiewają. W oddali też słychać pociąg. No ale ptaszki dzisiaj super. A może pokażę Wam, tak wyglądają zbiory. I szukamy dalej. Spędzamy sobie miło czas. Patrz, jaka piękna dolina. Więc ja idę zobaczyć, gdzie jest mój mąż. A, widzę go. Okej. Tam fajny meszek. O, tam. Tam może być fajnie. Tam chyba nie byliśmy nigdy. A ja tu mam takiego pięknego. Zobaczcie, jaki zamszowy. Zobaczymy, czy zdrowy. Zdrowy. No słuchajcie, to się po prostu nie da nie nagrywać. No zobaczcie, co ja tutaj mam. No jak ja mam wam tego nie pokazywać? Przecież to jest totalny odlot. Cudo. Aha. Czekaj. Pokaż go ładnie. No piękny. Cudo. Cudo.
Siedzą jak trufle.
Mhm. O, tu kolejny.
No, gdzie?
Tu, zobacz. Tu.
A, mówię, siedzą jak trufle, no.
Patrz, dwa.
Mhm.
Znowu się...
4.
Tylko wystarczy odsunąć kawałek drewna i już...
O.
Naprawdę. Patrz, ja też mam znowu z takim maluszkiem.
Mhm. Tu jakby im pozwolić urosnąć, to naprawdę byłby prześliczny, ale to miejsce też jest znane.
Mhm.
Nie da rady im pozwolić.
No.
Jak one by się tu rozepchały do góry, trochę urosły. To naprawdę. O, widziałeś takie?
<laughs> Trzy. No, czekaj, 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 pokaż ładniej. Okej. O, mój też taki. O, ale musimy tu popatrzeć, bo one prawie ich nie widać. Tak się ukrywają. Kolejny. Nie, no to jest poezja po prostu. To jest... Zobacz, jakie miejsce, jaka grzybnia. A tutaj kolejny. A już zostawimy go. Grzybnię zasypiemy. No cudne. Nie, no ja muszę zrobić zdjęcie, no po prostu nie wytrzymam. Bardzo komfortowy las. Tu jest mega miejscówka na podgrzybki. Zobaczcie, one właśnie lubią na takim podłożu, gdzie jest taki nie za gruby, nie za wysoki mech sosny. Troszeczkę leży suchych takich gałęzi, które pospadały. I tak jak mówię, nie za wysoki mech. To jest miejsce idealne.